Siema, siema moi widzowie. Em, dzisiaj jest ze mną Masny. Przywitaj się.
Siema!
Dobra, ale może nie tak żywiołowo. Em, dobra, e, dzisiaj będziemy robić challenge, e, tylko egzotyki challenge.
Siema!
Wiem, że to jest głupie, trudne i w ogóle. E, ale mam nadzieję, że e, nam się uda. Wbijajcie na kanał Masny Podłoga Mat Podłoga On Podłoga YouTube. E, <laughs> dzi- d- długie to, co nie, ale mm, <clears throat> no, wiecie, hajs musi się zgadzać. E, <laughs> dobra, więc widzimy się e, już w gierce. Guys, jesteśmy w lobby i patrzcie, jakie tutaj dymy się dzieją. Tutaj ktoś tańczy, tutaj też ktoś tańczy, tutaj się...
Jakie zadyka! Siu, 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 siu.
Tutaj chłop się obkręcał. Tutaj...
Uuu.
O, mogę go pogłaskać. O, jaki słodziak, o, jaki słodziak. A kurde, zamroził mi rękę.
Frajer.
Nie no, no patrzcie, co tutaj się dzieje, no. No patrzcie. Dobra, e, <laughs> widzimy się już w busie bojowym. Dobra, jesteśmy w busie bojowym, lecimy, em, jak mówiłem, na egzotyki.
Napiszę to w komentarzu.
Yy, ty lecisz na Uspa, ja lecę na Damiego.
Yy, mówi, mówiłaś to właśnie minutę temu. Ja nie mam sklerozy.
E, to był... <laughs> Dobra. Yy, cięcie.
Yy.
Aha, no spoko. Dużo się dowiedzia- dużo się dowiedziałem.
Oho. <laughs> Fajnie, że się boss nie zrespił u ciebie.
Nie. N- Nie, m- muszę jeszcze trochę bliżej podejść.
Tak.
<laughs> Nie gadaj.
No i pokazuje, że się zrespił.
Kolejny fail, kolejny fail.
Mhm.
Nie.
Tak nie ma.
Nie. Nie.
Ja jeszcze teraz ustalałem.
Ej, dobra, e, ja mam Z W. A więc już nie mam Z W i...
Kupiłem uspa.
<laughs> Brawo ty. Już mi go oddaj. Taki był plan na odcinek. Dobra, nie, e, tak na serio to nie.
Dostał białodet.
Mm. Ja bym chciał jakiś samochodzik, nie? Jak wcześniej. Bo kurczę, teraz strefy nie mamy. Co?
Znaczy, sorry, że drze. Ale jest!
Co?
Uspem pokonałem. Uspem każdego pokonałem.
O, kozacko.
Uuu. Tego będę używał, ale nie do bicia ludzi, tylko do...
Dawaj mi jakieś leczenie blisko. Oho, no i splesze mi dało, ale pogers.
Mhm, spoko, spoko. No, no problemo.
Jak teraz tutaj znajdę małe poty, to się zabiję. Nie, żartuję oczywiście.
A ja mam do ciebie mały potyk. Hm.
No! <laughs> Ty naprawdę tutaj nie masz... Ty nie masz... Ty, ale tego to mogę używać, bo to ten...
Ale czego? Ale nie wiem. Tego mogę używać, ale niczego nie wiem.
Nie, e, tego pistoletu. Bo tym będę po prostu latał.
Tego...
Więc tym...
To tak, możesz.
Te, tylko po prostu, żebym nie walnął tym nikogo.
Znaczy w sumie to... A, no, no. Okay.
Jestem ja.
Dobra, chyba mam samochód. Tak, mam samochód, dobra.
Jadę do ciebie.
Guys, dobra, robimy cięcie aż do tego. Aż dojadę.
Aż do budyny.
Guys! Ja umieram tu!
Nie umieraj! Idę do ciebie.
Próbuję. Uciekam, piętnaście H P mam.
Lecę. Naładowałem się ogólnie wszystko. Już idę. Nie gin! Jakiegoś rapera mam w tle, to szybciej będzie. Nie, to jakiś malownik. Dobra. Pobranie.
Dobra, biorę.
Chodź do mnie!
Idę z tego samochodu, wychodzę.
Lecę do ciebie.
Czy tutaj było jabłko? Nie.
Tu jest typ! Dedam! Dedam!
Nie, kurde, strefa.
Ma szynie, level duży.
Strefa, strefa, strefa.
Zginąłem! Nie!
O, duża pota. No czy tutaj nie ma żadnego samochodu, naprawdę? O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest.
Nie, to jest najgorszy challenge.
Wiem.
Musimy chyba zmienić.
Co?
No tylko kusza challenge.
Nie! To się nagrywa.
No co z tego? To zmarnuję na tym filmiku trzy tysiące golda. Ile masz golda? Bo nie wiem.
Dużo jeszcze. Jest to pani!
A pani? O, kupię. Nie, nie opłaca się.
Dobra, idę po Damiego. Jest tu Dami?
Czekaj, sprawdzę, czy ktoś mi wysłał discord.
Dobra, jest Dami. Jest gites.
Co daje ten Dami? Okej, dzięki za info. Mhm.
Proszę, proszę.
No nie dostałem.
Kolejne splesze.
Flaszkę?
Dobra, biorę to. Czemu tu wyszłeś?
Ty, ja wyszłem! <laughs>
A dobra, kij z tym i tak bym cię nie uratował. <laughs> Hihi.
No to prawda.
Ach, nie mogę tego zmienić, super. To oglądaj mnie po prostu.
Już oglądam.
Kurde, jakbyś mi dał tego uspa jeszcze.
Nie mogę wyjść.
<clears throat> Czy to się nagrywa? Tak, nagrywa się.
Nie. A.
Dobra, jest gites.
O krucji.
Robimy cięcie, aż będzie jakaś lepsza sytuacja. O, jednak nie zginąłem, dobra. To robimy cięcie, aż będzie jakaś lepsza sytuacja niż obecna. A więc, guys, zabiję. <laughs>
Guys. Kto mówi zawsze guys? Eleven?
Nie wiem. Dużo osób. <laughs> Dobra, e, kupujemy pana Ciacho. Ej, czy w tym momencie mogę...
Nie kupuj tego.
Ej, ale nie, bo nic nie mam na daleko.
Mm. A takie y, pytanie o YouTubie. Ty montujesz jakoś te filmy?
Tak?
Nie wiem, dostajesz jakieś animacje czy coś takiego?
Tak, montuję. Montuję te filmy, tak.
Okej, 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 okej.
Dobra, spoko. Ej, czy to będzie oszustwo, jak teraz sobie zamówię tego Damiego? Z- znaczy nie Damiego, tylko tego? Ciacho?
Mm,
To chyba będzie oszustwo.
tak, bo on nie używa egzotyków, a my gramy tylko na egzotyki. Ale ty masz właśnie świetliki w ręku, więc nie chyba widzę z tymi świetlikami.
Jejku! A faktycznie. A tego, to akurat mogę używać, bo... Znaczy nie mogę używać na typów, tylko mogę używać jako ucieczkę.
No wiem, wiem.
Kurde, już myślę, ej, w sumie wezmę sobie to, plus jeszcze to, plus jeszcze to, plus jeszcze to. Dużo tego jest.
<laughs> Dużo tego.
Czyli chwilę sobie tak zrobię, o.
Z W, bo muszę tam zapisać.
Muszę to wygrać. Miałem strasznie ciężki... Yy, wiecie. Straci, strasznie ciężki czas. Ja! Do Mando, Mando ktoś do... Mando ktoś do kogoś... <clears throat> Inaczej. Mando do kogoś strzela. Wow, brawo, w końcu to powiedziałem. W sumie to też jest dobre na ucieczkę. Patrz, to plus to, guys, przecież to będzie przepiękna gra. Czy to się nagrywa? Tak, nagrywa się, dobrze jest. Dobra, a więc po prostu pokażę wam znowu jakąś lepszą... Ty to ma... <gasps> To ma ten, podświetlanie jakieś dziwne. Dobra, idziemy do strefy, a to nie będzie nic ciekawego, dlatego po prostu wam to pominę i zmontuję tak, żeby po prostu tego nie było widać, jak idę. To co, więc widzimy się już, jak dojdę do strefy i będzie jakaś lepsza sytuacja.
Nawet nie mów.
Guys, jesteśmy w strefie.
Nie, a robisz trolla?
Jakiego trolla?
No wiesz jakiego. Trollowego.
Co?
Nieważne.
Znalazłem spleszę.
Co masz na profilowym?
Też kruka. A w ogóle, ym, zapraszam was y, na mojego Discorda y, Najlepsi Orzeszkowie ym, i na mojego Instagrama, bo lecimy po tysiąc y, obserwujących ym, na kod twórcy.
A.
Więc tak. Chciałem zobaczyć, czy to się wszystko nagrywa.
<laughs>
Ty, ktoś tu strzelił. Ktoś tam się strzela. A ja lecę sobie trolką jak szef.
A jak robisz...
Ja lecę sobie... Ty, ktoś do mnie strzela! Guys, widzicie to?
Y, czekaj, hmm? Nie. Jak robisz cięcie, to pokazujesz, jak robisz cięcia, czy nie? Czy jakby usuwasz to?
Nie. Co on tu zrobił? Tu jest jeszcze jeden. Za sto czterdzieści cztery, dobrze jest. Ta broń jest O P, ta broń jest O P.
Ja. Ta broń jest bezna... Co to się dzieje w tej grze? To jest normalny typ jeszcze.
<gasps> Kurde!
Niezły misklik. Weź go wypchnij. Daj go wypchnij. Myślałem, że zgniesz na takiego bambika.
Ja właśnie też.
Ty, ty możesz bouncepadem i tym taką bronią tą wylecieć. To jest dużo I Q.
Faktycznie. Ty, ale nie mam kawa. A ten, a ten typ prawie mnie zabił.
Ty, ale ty...
Taki bambolek.
No to był bambik. Co on robi w ogóle? Stał w miejscu i trollował.
Stał w miejscu i się patrzył.
Hm. Co to za gracz?
No. To jest właśnie Fortnite.
Nie, Fortnite to są sami prosi.
Gdzie ja tam? Co ty gadasz, pierdoły jakieś.
To, są prosi są Fortnite.
Wiesz co? Ja bym to ugrał na strefę.
Y, a ja nie.
Czemu? A, bo ty nie umiesz.
Nie, podjeżdżaj.
Ty nie umiesz.
No, ja nie umiem. No dobra, jestem słaby, no tak, zapomniałem.
<laughs> Nie no, oczywiście żartuję, nie? Patrz co robię, ja patrzę sobie tak o, gdzie są ludzie. Na hagie.
Ktoś ci da bombę za trzy, dwa, jeden. Wow, ale masz aima. Okej. Siema. Ale masz aima, ale masz aima. Patrz, jakiego on ma aima. Dawaj, wyleź tym. Wyleź!
Jak tutaj umrę?
Co robisz?
Dobra.
O.
Na szczęście nie umarłem, bo czasami te bouncepady się bagują.
No.
Jaki aim!
Ale trollowanie. Wow! Ale aim, jak ty to powiedziałeś. Ty wiesz, on celuje w ciebie strzelać ze snajperek i w ogóle wiesz?
<laughs> Właśnie widziałem.
Okej.
Aha.
Oho! Oho! Wybij się tym! Dalej! A, nie robisz tego.
Nie, idę się schować. Hehe. Dobra, końcówkę to już wam pokażę całą.
Czy to się nagrywa? Guys, czy to się nagrywa? Nagrywa się. Tam jest jeden typ. Tam jest drugi typ. Ja myślałem, że tam jest trzeci. Jest czterech typów oprócz mnie. Przypominam, że to jest duo. Sam zapomniałem nawet. Co się dzieje? Co to jest? A to woda jest, dobra. Ty.
No
Shit, tam jest typ. Za tym jest typ. Tutaj jest kolejny typ.
Niestety jestem ślepy i nikogo nie widzę.
Kurde, ja mu tak piękną główkę wsadził.
O Boże, twój aim, ale nie ma.
No co jest? Tam jest typ. Shit, widzą mnie. Kurde, strefa.
Mm. Problemy masz.
Tragedia, nie problemy.
<laughs> Mm. Krzaczek.
No kurde!
Nie, jesteś tragedią.
Złapał się.
Uuu.
Shit, strefa idzie. Gdzie ta strefa? O.
Okej.
A to minutę idzie.
Dedasz.
Myślę, że ta gierka wam się podobała. Nie będę chyba już y, drugiej gierki robił, bo albo nie ma sensu, albo się wyłożymy, albo braknie nam golda, albo po prostu ten filmik będzie za długo trwał.
Albo powiem wszystko.
Mm, więc po prostu spodziewajcie się kolejnego odcinka. Może dzisiaj jeszcze to nagramy, może nie wiem. E, dlatego no, ym, trzymajcie się ciepło, no i pa pa!